Witajcie moi kochani bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games. A to jest kolejny odcinek z gry Lego Batman 3 poza Gotham. I dzisiaj będziemy na poziomie Sezon na Pomarańcze. Dobra, okej, mamy tutaj pierwszy mini zestaw. Tylko musimy sobie wziąć zieloną latarnię. Albo białą latarnię. Bo w sobotę odblokowaliśmy postać o nazwie Biała Latarnia, słuchajcie. No naprawdę. Możecie sobie zobaczyć, jak mi nie wierzycie. Dobra. To tak, teraz musimy za to pociągnąć, nie ma, że boli. Bo trzeba przejść dalej. Okej. I teraz tak, Superman. Okej. I tutaj będzie postać czy mini zestaw? Ja, słuchajcie, zgaduję, że tutaj będzie mini zestaw. No ale oczywiście mogę się mylić. No i oczywiście, ja rzadko się, słuchajcie, mylę. Dobra, okej. Kolejny mini zestaw mamy tutaj. Okej. To wykop nam tutaj to. Czy tam wywierć. <laughs> Dobra. I co to jest? A, okej. I co? Tylko nie gadajcie, że mam zniszczyć tą tutaj pszczółkę. No. Czy tam osę. Przepraszam cię, musiałem. Okej. Trochę brutalny sposób, nie? Dobra, tutaj mamy co? Kolejny mini zestaw? Oż ty! Dobra, okej. Ale po prostu ratowała swoje młode, tak? Czy tam ratował? Nie no, chyba ratowała, nie? Dobra, okej. Okej, już jestem. I co my tutaj mamy? No może na początek polecimy sobie na dół i przypalimy to tutaj.
Tą tarczę. Pięknie. I teraz musimy użyć Brainiaka, a potem zieloną latarnię. Okej. I teraz zielona latarnia. I co nam tutaj zbudujesz? Aha, wiertarkę, tak? Wiertarkę do kamieni. Okej. Może tak być. Dobra, mamy czwarty mini zestaw. I teraz tak. Teraz tutaj mamy kolejny mini zestaw. Tylko musimy sobie wziąć Batmana. Okej. Już tutaj ich tak na szybkości pokonam, żeby mi tutaj nie przeszkadzali. Dobra. I tutaj mamy postać. I chyba już wiem, o co tutaj chodzi.
Heard of fan service?
Okej, musimy sobie wziąć Robina. Kostium ochronny. I powciągać te klocki. Chyba że to nie o to chodzi. Ale mam nadzieję, że o to, słuchajcie. Jeśli dobrze pamiętam. Dobra, i jeszcze raz. Czy mi coś to dało? Nie. Dobra, tutaj nic nie było. A, ej, a skąd to nagle? Może z tych krzaków, co? To wyleciało. No nie wiem, w każdym bądź razie. Ale mamy. Dobra, okej, teraz musimy sobie wziąć tego gościa. I... Okej, przecież to nie jest laser, co ja robię. Dobra, no i teraz z powrotem musimy zamienić się na Robina. I kostium ochronny. I co to będzie za kolejny przedmiot w tym odcinku? Uwaga!
Ej, no co jest? A, okej. Samolot! On chciał samolot? Trochę dziwna sprawa. Ale okej. I co?
That's amazing! I knew you'd come through for me.
Aha. Po prostu chciał zobaczyć, jak samolot sobie lata. No dobra, okej, spoko. Dobra, okej, już jesteśmy na drugiej lokacji. No dobra, okej, może z tego wylecą jakieś klocki. Zaraz zobaczymy. Dobra, najpierw musimy to wyciąć. Dobra. Dobra, okej, no to w takim razie zdobędziemy sobie ten mini zestaw, jak tutaj już jesteśmy. Dobra, ciągnij. I okej. I teraz co? Musimy to rozwalić, nie? Zapewne. No, zapewne tak. Dobra, teraz możemy zbudować. Teraz możemy zbudować i co? O co tu chodzi? Aha. Dobra. I? A, okej. Dobra. To było dosyć dziwne. No dobra, okej, to słuchajcie, w takim razie tym Adamem zajmiemy się za chwilkę. Najpierw sobie jeszcze zdobędziemy te mini zestawy. Wszystkie. Sobie wycinamy banana. Słuchajcie, temat ten sam. Lubicie banany? Bo ja, słuchajcie, lubię. Banany, słuchajcie, nawet mi pomagają, żeby lepiej mówić. Ale dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj nie zjadłem banana i mam taki głos, jaki mam. Niestety. Dobra, przepalamy jakiś totem. Czy cokolwiek to jest. Okej. No i mamy ósmy mini zestaw.
I teraz musimy jakoś uratować tego Adama Westa, nie? Aha, dobra, okej. Wystarczyło po prostu podlecieć w górę i tyle. Dobra, no to wyrywamy ząbki. Proszę powiedzieć A. O. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Okej, 4 zęby. No akurat słuchajcie, 4 zęby mi brakuje. A więc, czy to nie jest przypadkiem przypadek? Dobra, okej, słuchajcie, zaraz się widzimy. Jakim cudem Robin tam nie wpadł, to ja tego nie wiem. Ale okej. Dobra, lecimy i to sobie pomijamy. I tak, tutaj musimy to najpierw zniszczyć. Te łodygi, czy cokolwiek to jest. I teraz musimy sobie wziąć Batmana. Pyk. I teraz Supermana. Okej, mamy 9. mini zestaw. I teraz tutaj coś musimy zrobić. Dobra. Okej. I teraz... A, dobra, okej, bo chciałem powiedzieć, że wystarczy, że to zniszczymy i będziemy mieli mini zestaw, ale okej. Dobra, Adama West w tarapatach uratowany. Mini zestawy. Tutaj będziemy mieli pomarańczowy pierścień mocy. Proszę bardzo. I mamy kasiorkę. I postacie.
Okej, i słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i słuchajcie, życzę wam dalszego miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy ten odcinek oglądacie, o jakiej porze. No i trzymajcie się i cześć, do następnego.